Przed nami ćwierćfinały Ligi Konferencji, tymczasem afera, bo Legia nie prowadziła w pełni otwartej sprzedaży biletów na mecz z Chelsea. Warszawski klub ustalił, że pierwszeństwo w nabyciu biletów mieli najpierw posiadacze karnetów, później subskrybenci, kibice, którzy na Łazienkowskiej zameldowali się już odpowiednią dużą ilość razy, no a później dopiero cała reszta. I wiecie co? I bardzo dobrze. Jesteś fanem Chelsea z Polski, chcesz sobie pooglądać The Blues? No to pakuj dupę w troki i leć sobie na Stamford Bridge. O, na przykład w kwietniu grają sobie z Evertonem, mecz o trzynastej trzydzieści, proszę. Masz tutaj bilety na samolot, wylot, powrót tego samego dnia, a dałoby się je pewnie nawet załatwić taniej. A czekaj, bo oficjalnie nie kupisz biletów na mecz, a wiesz dlaczego? Bo Chelsea, jak większość dużych klubów, sprzedaje je najpierw dla kibiców z tak zwanym membershipem. Ba, nawet oficjalny polski fanklub Chelsea ogranicza od następnego sezonu pomoc przy zakupie wejściówek tylko dla swoich członków. I nikt nie ma o to pretensji. No ale mogliby zagrać na Narodowym, no i pięćdziesiąt tysięcy ludzi by się wtedy zmieściło, co? A ty, jak masz jakieś święto, na przykład urodziny i robisz z tej okazji domówkę i okazuje się, że chętnych do przyjścia jest więcej niż miejsca, które posiadasz, to co? Prosisz sąsiada, żeby zorganizować u niego, bo on ma większy dom? No nie, ograniczasz się do tych, na których najbardziej ci zależy, a reszta, sorry, musi obejść się smakiem. To święto Legii na stadionie przy Łazienkowskiej powinni się nim nacieszyć no przede wszystkim jej kibice. Choć mogliby to zrobić trochę taniej, bo z tymi cenami to serio panu Darkowi się coś chyba dobrze zagotowało pod czupryną.